Ostrzeżenie, ta przygodowa opowieść jest o horrorze, zawiera przerażające sceny, migające światła i strachy. Graj. Kliknąłem graj, no i jestem.
Witam serdecznie. To jest prawdziwe wprowadzenie do ABC Lore, czyli ABC Land. I idziemy, chodź, zostawiamy Maćka.
To są wydarzenia przed, co się wydarzyło tak naprawdę.
A, to już.
Idziemy i zaczynamy giereczkę. Wchodzimy, pyk, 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 wejście, pyk.
Jesteście gotowi? Ciach. O, ho, ho.
Trochę mi się to nie podoba.
Ciocia mądra.
Nie idź do łóżka nigdy. Idę do łóżka.
<laughs>
O, ja też poszłam.
A!
O, ja też! I lecę do góry! O!
Jestem na Maćku. O! Śpię u siebie na górze.
Nie! Ty jesteś wyżej niż ja.
Ola, zajmujesz dolne piętro.
Wysokie. Jakie wysokie jest to łóżko?
No trochę.
Trzypiętlowe, trzypiętlowe, las, dwa, trzy.
Ola, wskakuj na sam dół, a nie marudzisz.
Nie, O Jezu!
No.
No. <laughs>
Poczekaj, a ja nie chcę już skakać.
<laughs> To
Nie skacz na łóżko,
Stop!
nie skacz, Ola.
tylko idź spać!
Ale to jest moje łóżko!
No.
Ja chcę te
Idź
Ale się
łóżko!
spać!
obijasz. Jak w prawdziwym życiu, jak idę do pokoju, to też zawsze po łóżku skaczę, jak dziecko.
O, teraz uważaj, bo się przygoda zaczyna.
Normalnie, kurde.
O.
ABC Story Adventure.
Z góry to jest widok.
O nie, nie podoba mi się, nie
Wow. Klocek jest,
Ej!
podoba mi się.
klocek jest! Tu klocek jakiś jest.
Klasyczne. Oj,
Widzę klocka!
Zebrałem klocek!
o, ja się położyłem spać! O, biegam, klocek biorę.
Drugi klocek w rogu!
Też mam klocka.
Bierzcie klocki, póki możecie jeszcze.
Klocki! Więcej klocków! A
Tu jest
Alfabet musimy ułożyć.
klocki!
klocek.
A!
A, tu był!
O, to ja, to ja, to ja, to ja, to ja.
Nie! Cześć, to ja!
<laughs> I to, cześć, to ja.
Dzień dobry. Mua.
I siema,
Mua.
Gdzie ja jestem, halo?
siema.
Mua.
Zostaw lajka, zostaw suba. <laughs> O!
O!
Ale ma płaską głowę.
Ona ma ciasto zamiast twarzy.
Ona wygląda jak te brzydkie psy, takie mopsy.
Jesteśmy zmęczeni oglądaniem IBC Loru.
<laughs> Nie. Mopsy już lepiej wyglądają.
Jesteśmy lazy.
My jesteśmy lazy?
Zmęczeni.
No właśnie, pozwolę ci spać jeszcze trochę.
<laughs>
Ale jest coś, co musisz wiedzieć.
Ciocia radzi mądrze.
Pytanie co? Nigdy nie skacz na duże łóżko i mów
Ja to zrobię.
Łuba buba!
Pogo, pogo, ABC!
Pogo pogo ABC, pogo pogo.
Pogo, pogo, 1, 2, 3.
<laughs>
On wygląda trochę jak tego. Jak się nazywał ten taki czerwony z tych zwierzaków?
Nie wiem.
Ola, ty będziesz wiedziała.
Elmo?
Elmo, no, on wygląda jak taki upiorny Elmo, nie?
A, Elmo, no faktycznie. Dobra. Jak to było?
Pogo, pogo, ABC!
Pogo, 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 ABC, pogo, pogo, 1, 2, 3, pogo,
Pogo, pogo, 1, 2, 3!
Nie tak, to się robi tak.
pogo. <laughs> Jak?
Pogo, pogo.
No i co?
Pogo. Pogo, 1, 2, 3.
<laughs> No ten, że pisze się.
<laughs> Ale najpierw pogo, pogo, ABC miało być.
<laughs> Nie, pogo, pogo, ABC. Później było pogo, pogo,
Pogo, pogo, 1, 2, 3.
A!
pogo, 1, 2, 3.
Pogo, pogo, ABC.
O, widzisz? Widzisz? Ten
Pogo,
O,
drugi gość to mówi.
pogo.
pogo, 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 1, 2, 3.
To jest Maciek.
Nie, to nie ja, to nie ja, to... O, o.
To Maciek pisał.
Maciek, co zrobiłeś?
To nie ja, to nie ja!
Maciek, to twoja wina!
I widzę nad twoją głową masz napisane, to ty.
Okej.
Ja tylko napisałem, ale tutaj ikonki na górze było napisane, że to nie ja, tylko ktoś inny.
No, to twoja wina, Maciek, nie nad moją, nad twoją.
Chowajcie się i kładźcie się do łóżka szybko.
Nie, nie, nie. Nie, było napisane, że nie można iść do łóżka.
A, o.
A, weszłam do łóżka!
<laughs> To jego wina, tego na wprost mnie, to on mówi i on to zrobił.
Ui, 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 ui,
No i teraz Ole, weź się.
<laughs> Siema.
ui. O, ui.
Siema.
Pogo, pogo. O, ty Pogo nam zniknął.
O, o! O, siema,
Z
Witam was serdecznie,
Krystian.
ekranu nam tutaj zniknął Pogo.
hej! O, o.
O, o.
O, o.
Ktoś się dobija do drzwi.
<laughs> Czemu drzwi?
No.
O, o.
Wciągnął go, wciągnęło go.
Wciągnęło go. <laughs> O, nie, to brokuł.
Czy to ręka?
To brokuł.
To... Jaki blok?
Maciek, to twój tata, bo zielone.
To nie... Ta, bo zielony to każdy mój starym jest?
To jest Green's Rainbow Friends.
Czemu ja mam taką pozę?
No
<laughs>
<laughs> Bo skaczesz akurat.
nie. Znajdź Pogo.
A gdzie jest nasz
Tu jest!
Nie ma.
kolega?
Nie wiem, ale musimy znaleźć Pogo.
O, jest za nami, dobra, nieważne.
Słuchaj, pozbieraj te wszystkie
Niu.
Dobra, to co?
literki.
Chillera i oglądamy, tak?
Ale w telewizji nic nie ma, bluzki im wywalił.
Tak, Krystian.
Ej, możemy drzwi otwierać?
Chyba możemy.
Nie wiem, nie wiem. Ciocia mądra coś do nas mówi.
Nie wiem.
O! Ciocia nas słyszy.
Wracaj do łóżka.
Do łóżka! Dobra, dobra.
Co jest?
To ja jestem w łóżku, ja jestem bardzo grzeczna.
Siema.
To moje łóżko.
Ej, masz 5 sekund na odpowiedzenie od poprawnej odpowiedzi. Jaki kolor ma Maciek?
Zielony!
Dobrze?
Fiolet?
<laughs> Źle?
O, i co teraz?
<laughs>
Ja leżę!
No i czas się skończył.
Czas minął.
Czemu te poduszki wyglądają,
Dobranoc.
Dobranoc.
jakby chciały nam zjeść głowę?
Hehe. <laughs>
Nie. <laughs>
<laughs> Ale wyglądasz wygodnie!
Ale masz chillerę, Maciek.
Ja mam ci lele siupel.
Wygodny jesteś. I to mocno.
Maciek PC nie VR. <laughs>
O, o.
O, o. A on z drugiej strony leży.
O nie, o nie, o nie.
<laughs> Znowu broku do nas puka, idź sobie.
Chciałem...
Broku, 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 broku.
<gasps> Znowu się otworzyły drzwi same.
O, o.
O, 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 o! Super Saiyana odpalił!
Super Saiyan!
<laughs>
<laughs> Jaki głupi on jest.
Ja nie wiem, co ten Pogo robi.
A Ola znowu skacze.
<laughs>
No siema.
Siema.
O!
O, bez kitu!
O, o, wszyscy skaczemy. A jeszcze raz musimy
Znajdź Pogo!
Znowu?
go znaleźć.
On tu poszedł na górę!
Na pewno widziałaś go, że do góry
Nie.
A jak mamy otworzyć drzwi?
poszedł?
Nie wiem, tu są jakieś kłódki.
Jak on powiedział, że pokój jest pusty?
Nie wiem, nie wiem.
O nie, nie chcę tego kupować.
Ale straszne oblazi to są.
Dzieci!
Nie, nie słychać nas!
O kurde, Ola.
Lepiej, żebyście byli w łóżku.
No naprawdę?
O, o.
Zobacz to.
Idziemy do łóżka teraz, to jest moje łóżko.
No nie, no nie, dobra, teraz nie. Moje, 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 moje.
Moje!
Moje, moje, moje!
Maciek!
Moje, moje, moje!
<laughs>
Dlaczego? Czy my musimy cicho chodzić, czy o co chodzi?
To jest jak Baba Jaga patrzy, nie wiem, to jest jak Baba Jaga patrzy po prostu.
To jest Maciek patrzy.
Nie, bo później będziemy mieli 5 sekund spokoju, żeby się dostać pewnie tutaj, jak 5 sekund zabierają co
Te
Tak?
rundę w sumie.
poduszki są bardzo smutne.
A potem zero?
Później już cię złapie jak zielo.
O, o.
Znowu!
Ej, mam déjà wrzewa węża wężu.
Widzicie?
Też mam déjà vu.
No bo musisz spać, często musisz spać, żeby Pogo cię nie zjadł.
A.
To chodzi o to, że to jest koszmar nocy.
O. Ej, nie było go. O Boże, to babcia.
O nie, to babcia! Nie, ciocia.
Wiem, że nie byliście w łóżkach. A. O, drzwi się zamknęły.
Nie, nie, my byliśmy.
Co robisz?
Zamykamy ci drzwi.
Ej! Pomocy! Pomocy!
O kurde.
Ja jej nie chcę pomóc. Ona każe nam iść spać, kiedy nie chcemy. Głosuję za tym, żeby brokują zjadł.
Mam... Elo. Witam serdecznie.
Siema.
Siema.
Czy ty znowu <laughs>
I co znowu musimy?
Nic nie skoczyłem.
Pomóż książka mądrości.
Co?
Tak miałem
A gdzie
Pomóż
napisane.
ona jest?
babci.
Co pomóż książki, coś tam.
To jest ciotka.
Gdzie jest ciocia, ciocia?
Pomóż ciotce.
Ja nie wiem, gdzie ona jest.
Ciocia jest tu też. I co, znowu znajdziemy, że jest pusto i tyle?
No, pokój jest pusty.
To gdzie teraz?
O.
Dzieci?
O, mamy oglądać telewizję.
Chodźcie do telewizora. Jestem, oglądam!
Ja też!
Dobra. O, ja też oglądam.
O, jak wygodnie.
Siema!
Duży TV. <gasps> Pogo i ciocia.
O kurde.
Tańczy!
Tańczy. Tańczy jak szalony.
Jaki zadowolony. I te oczy w tle.
A czemu ona nie tańczy?
Jak w Doorsach.
No.
I czemu ona ma oko w ogóle na naszyjniku?
Jestem w telewizorze.
Fuj.
No, na kolanach też prawie.
Ja nie wiem, nie wiem.
I pasek.
Fuj.
No. Wyjdź stamtąd, Pogo jest zły.
Ja wiem, że Pogo...
Zły?
Pogo jest zielony, Pogo jest zielony.
Haha! Nie bądź głupi.
<laughs>
Nauka to szczęście.
Zabawa.
<laughs>
No, wiesz, o co chodzi. Czemu nie pójdziecie do łóżek spać?
Bo my nie chcemy spać. Ej, obraz się gliczuje.
Mam tu super zabawę, ucząc się w ABC Land Pogo. Ona się uczy breakdance'a tak jak on.
Nie podoba mi się to, wiecie?
Dobranoc. <laughs> Uwielbiam, jak ona kończy zawsze wiadomość. Hehe.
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 Okej.
Bo to jest moje hehe.
Każdy tak mówi. Ej Maciek, chodź, pójdziemy do pokoju.
Hehe.
Hehe.
Hehe. Dobra, hehe.
Hehe. Dawaj Maciek, przynieś łoma. Hehe. To rozwalimy telewizor.
Hehe.
Hehe.
Za każdym razem hehe.
No co z moją ręką jest nie tak? Czemu moja ręka się tam wystaje?
Ej, bo ty pokazujesz, dlatego.
Bo twoja ręka znika, hehe.
A.
Jeszcze raz tę telewizję obejrzeć.
<gasps> Pod dużym łóżkiem będzie!
O!
Musimy pilota znaleźć.
TV remote.
Drzwi od łóżka są zamknięte. Ale tu też są oczy, widzicie? O kurde.
A to nie jest tak, że telefonami powinno się
<laughs> Co ten
Uciekam,
robić wszystko?
gościu robi?
elo!
Nie wiem.
<laughs> O co mu chodzi?
Siema, witam wszystkich serdecznie.
Mamy
Siema.
O.
sforsować drzwi podobno. O kurde.
Co tam się...
O, co to jest?
<laughs> Dobra, Maciek, wchodzisz pierwszy.
Nie, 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 ja podziękuję jednak.
Ja już powiedziałam, że ja tam nie idę, słuchajcie, wiecie?
Dobra, nie ma strachu, widzicie? Łóżko jest jednak na końcu korytarza. Nie patrzcie się na boki, jak będziecie iść, po prostu i damy radę.
A.
Dobra, ja idę. Elo.
Dobiegnij pierwsza i się nie rozglądaj, ale szybciutko tędy trzeba mykać.
Siema, Ola.
O nie!
O, przeszłam!
Coś jest nie tak z dużym łóżkiem.
No.
Trzęsie się.
A przestraszyło się mnie.
Bo jest stare.
O Boże, ona ma oczy i zęby!
No.
O!
I duże nogi.
I kolce. Uciekamy teraz?
O-o.
<laughs> I co? Ej, w drugą stronę trzeba?
O, o.
Trzeba w drugą stronę, czy jak?
A, szybko!
A, trzeba skakać, trzeba skakać chyba.
Szybko!
O nie, z drugiej strony też. Ej, uważaj, Ola.
Na co? A, dobra!
No sobie tutaj się zamyka. A!
Nie możemy przejść.
To gdzie mamy iść?
No patrz! Bo tutaj zielony jest, czeka na nas.
No tak, ale co mam zrobić? Co mam zrobić?
Pilota musimy zebrać.
Co mamy zrobić, kurde, w końcu?
O! Cześć! Cześć, dzień dobry.
Pilota!
Hej.
Czemu ty nie idziesz do przodu?
Ojej, ej, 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 ja wam powiem tak. Spójrzcie sobie w pokoju na górę.
Wiesz co? Jakby nie ma nas w pokoju.
No nie ma, nie ma, nie ma, nie ma.
Ale ale dobra, pójdę.
A, musimy...
Maciek! Przebiegłeś przez to!
Udało mi się? Czekaj, zobaczę, co jest u góry. O kurde.
Gdzie?
Gdzie mam dalej niby skoczyć? Aha,
Jak ja mam tam iść? Jak tam mam iść?
na łóżko! O Jezus.
Które łóżko?
Na duże łóżko musimy wejść?
Tak, musicie na duże łóżko wskoczyć i na górze są platformy. I po tych platformach się idzie.
O mój Boże, dobra! O Jezus.
A, jak ja mam to zrobić?
A jak się wchodzi na duże łóżko?
No.
W sensie... O, dobra.
No, tego, o właśnie, no i tu są platformy.
A, ui, ui.
O, o. O, o.
<laughs> A, spadłem na sam dół.
Jezus.
Maciek, jak mogłeś?
No bo, no, nie moje umiejętności, nie moje umiejętności.
A ja nie wiem, gdzie dalej iść. O, tutaj na przykład.
No, jest do góry, na środku Staniola, na środku tam.
<laughs>
Dobra, jestem.
A czemu na środku?
Siema.
Poczekaj.
O!
Kliknąłem na górze coś.
Nice!
U góry był pilot!
No.
Tak, tak, tak.
I pilot nas latuje.
O kurde.
Ja nie wiedziałam, jak tam wejść.
Siema, to ja.
<laughs> Super.
Znalazłeś pilota, you found me. <laughs>
Znalazłem klika, on się nazywa Klik.
O, klik.
Bez kitu się nazywa klik.
Boi się pogo.
A, Klik się boi pogo, więc dlatego tu siedzi.
Ta. A.
O.
I on chce nam pomóc.
I Klik chce nam pomóc, tak.
No, klik chce być naszym przyjacielem w ABC Landzie.
Telewizor się włącza.
Nie, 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 wyłącz, wyłącz, ja tam nie chcę wchodzić.
Wchodzimy do telewizora teraz, moi drodzy.
Aha, no
Naprawdę? To idziemy.
<laughs> ale ja nie chcę. Poczekaj, mogę przejść?
Wejdź.
Czemu nie chcesz, Olu?
Bo się boję.
Ta, można przejść. Tylko uważaj, Ola, bo tutaj dalej się zamykają te oczy.
O! Ale tutaj więcej tego jest trochę, wiesz, teraz.
Bardzo dużo jest tego. Oj, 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 oj.
O, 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 o.
Ej, tu jest naprawdę więcej tego. Co jest?
No mówię ci, że jest więcej!
Nie no, trzy, trzy, a nie, są cztery.
Oszukują nas. Przejdę, przejdę, przejdę. <laughs>
Udało się, udało się. Ej, dobra, nie, myślałam, że zgubiliśmy tego ostatniego
Oha.
Siema.
gościa.
On jest tam.
No, on zniknął gdzieś.
O!
Zszedłem na dół i coś się stało.
Kanapa!
Czy teraz kanapa się będzie bała czegoś?
Będzie miała zęby i język.
Nie, kanapa będzie nas się bała. O, o.
Mówiłem!
No chyba na odwrót.
O nie.
Kanapy żyją! Jest pogo!
O!
Terere. I tańczy.
I znowu tańczy.
Tańczy na kanapie.
Z jakiegoś dziwnego powodu.
<laughs> Ha, ha, ha.
Naprawdę myślałeś, że pozwolę ci wejść do ABC Landu?
Tak.
O nie.
O.
To jest prolog!
O!
To jest prolog!
Przeniesie telewizor. O, o.
A ja... No ale dlaczego?
No bo celowo to robi, żeby nam utrudnić, no.
No i teraz dookoła lecimy. To wystarczy po schodach z boku?
A to mogę... No właśnie chciałam się zapytać, czy wystarczy przeskoczę.
Chyba tak.
Ha, ha. Możemy zeskoczyć z balkonu.
No właśnie.
Usunie balkony, prawda?
To są balkony.
Nie.
Ha? Więc wyślę wyżej.
Nie, nie usunie, nie usunie.
Jeszcze dalej.
No nie, no i po co mu mówiłeś?
O! Co?
Krystian, naprawdę!
Krystian, twoja wina.
Aha. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina.
No twoja wina.
O Jezus, te
No twoja. Co jest? I co? Up.
No nic.
<laughs>
O, dobra, dobra.
No tu idziemy na środek.
O!
No wiem.
Wszyscy jesteśmy, dobra. O,
<laughs> No.
Ola, co to za warzywo?
<laughs> Krystian, co to za warzywo?
No i co się ze mnie śmiejesz?
Aha, znaczy...
Krystian, co to za warzywo? <laughs>
A, no, ja wszystko wiedziałem, o co chodzi.
Ale o co chodzi?
Tak.
Krystian.
Ja nie wiem, o co chodzi. O ten tramwaj, co mi chodzi.
A, dobra, wejdę! Wlazłem!
Nie, no co jest?
Wlazłem!
Jak to? Ja nie umiem tam przeskoczyć.
A!
<laughs>
Maciek Pisinie VR, made ABC LOL.
Ja tam już byłem! A! Totalnie, no. A,
O!
Jestem pierwszy raz tutaj.
no. No, ja już tam byłem, no.
No jak...
Tylko że sobie lekko spadnąłem.
Ja poznałem kolejnego Neda. Jest Ned, Chloe.
No poczekaj! Jeszcze, o, ja idę. Cześć, też jestem.
Dobra, czekam.
Ned Stark?
Tak, mogę otworzyć zaraz skrzynkę, pudełko za zabawkami. ABC raz, dwa, trzy, to i box open.
Ej, wiecie co?
Saj,
Bardzo mi się nie
Mhm.
maja.
podoba ten mięsny, co tańczy.
O kurde.
Czemu?
Straszny jest.
Hop! Jestem! O.
Ola, powiedz mi, co ty zyskałaś za numer, jak otworzysz.
Dobra.
Dobra.
Poczekaj, zaraz ci powiem. Okej. Ja dostanę...
Wow!
O.
No!
No.
Otwieraj się! Otwieraj się!
Co dostałaś?
O! Tu jest w ogóle na podstawie tego...
B!
O kurde.
Dostałam B. B, E, E.
Ja dostałem trójkę.
<laughs> Okej, ja dostałam B.
Ale przyszliśmy.
Ja jestem ciekaw, co dostałem, bo mi powiedziało, że nie byłem tu pierwszy, ale tam byłem pierwszy. Ja dostałem dwa.
Dwa?
Dwa.
O. No to jest słabo.
A to czemu wy dostaliście cyferki, a ja dostałam
No było
Nie wiem.
literkę?
ABC 1, 2, 3.
O, bez kitu!
No, ale udało nam się wygrać!
A, nice!
Woo! Nice.
No to cześć.
To teraz kolejny challenge na Impossible.
Hej, cześć. <laughs>